Chcielibyście zacząć swoją przygodę z aktorstwem, a może szukacie jakiegoś ciekawego wydarzenia? Zaprosiliśmy na rozmowę Damiana Zielińskiego, organizatora Alteriady, żeby uchylił nam trochę rąbka tajemnicy. Wydarzenie już w ten weekend. Zapraszamy.
Alteriada jest... Najprościej byłoby mi powiedzieć, że to jest trochę dzień otwarty teatru Alter Ego. Alteriada w zamyśle jest spotkaniem aktorów kolektywu z jego widzami, z uczestnikami jego działań. W tym roku ma wyjątkową formę, ponieważ jest to przegląd teatralny całego kolektywu. Alteriada bardzo mocno czerpie od Integry. To był kiedyś przegląd teatrów amatorskich oraz szkolnych, który był organizowany przez Zespół Szkół nr 6, notabene moja stara szkoła, który odbywał się przez wiele lat we Wrocławskim Teatrze Lalek. Na pewno mogę powiedzieć, że jest to w pewien sposób szczególne, ponieważ jest skierowane do osób z teatru amatorskiego, z tego środowiska, jak również dla studentów, który nie jest w formie takiej typowo festiwalowej, konkursowej, tylko na zasadzie takiego wydarzenia otwartego, że każdy może przyjść, wydarzenie jest bezpłatne, może obejrzeć spektakle, wziąć udział w warsztatach i przy okazji pogadać sobie z nami. W pewnym sensie mogę powiedzieć, że Alteriada jest dla wszystkich, którzy chcą i którzy mogą. Działając w teatrze kieruję się zasadą, że do teatru nadaje się każdy. Nie zależy, czy to jest 15-latek, który dopiero zaczyna swoją miłość do teatru, czy osoba po szkole, czy osoba, która kiedyś liznęła trochę teatr na warsztatach w szkole teatralnej, czy kole teatralnym. Będą trzy warsztaty podczas Alteriady. Pierwszy to jest improwizacja, drugi to jest obecność na scenie, a trzeci to jest warsztat pięknej dykcji. Też musiałem sobie to przypomnieć. No i generalnie osoby prowadzące to są osoby z zewnątrz, pomijając Michała, który jest z zespołu Alter Ego z Krakowa. No to są osoby spoza, które angażują się też w innych teatrach, w innych organizacjach. W przypadku osoby prowadzącej warsztaty pięknej dykcji, w przypadku osoby prowadzącej warsztaty pięknej dykcji, już wiem, na jaki warsztat pójdę. <laughs> W przypadku osoby prowadzącej warsztaty pięknej dykcji, jest to osoba, która też jest reżyserem i współzałożycielem fundacji, która też prowadzi swój teatr. Więc podczas tej edycji staramy się wychodzić ogólnie do osób z branży, kolegów, koleżanek po fachu, żeby stworzyć taką też przestrzeń dialogu dla ogólnie ludzi z teatru amatorskiego, bo w moim odczuciu jest tego bardzo mało. Akurat tak się złożyło, że wszystkie spektakle, które będą podczas przeglądu, są poniekąd rozszerzoną, zremasterowaną, poniekąd reżyserską wersją naszych premier czerwcowych. Pierwszy spektakl otwarcia, Baśnie Tysiąca i Jednej Sceny, edycja zimowa w reżyserii Sary Leszkiewicz, to spektakl, ja go osobiście oceniam troszkę na zasadzie takiego klimatu Shreka, czyli językowo trafi zarówno do dzieci, do młodzieży i do dorosłych, aczkolwiek w przekazie to dorosły wyciągnie najwięcej. Spektakl Baśnie Tysiąca i Jednej Sceny traktuje o konkursie organizowanym przez Szeherezadę na najbardziej tragiczną postać. I w poprzedniej edycji, edycji letniej, brały udział takie postacie jak Ołowiany Żołnierzyk, Mała Syrenka oraz Smok Wawelski. Jakie teraz będą brać udział, no to niestety nie mogę spoilerować, bo Smok Wawelski oczywiście mi dał w łapę, to niestety nie mogę powiedzieć. Więc tak otwieramy Alteriadę. Drugim spektaklem już drugiego dnia będzie poniekąd debiut zespołu krakowskiego. Będzie to spektakl Wiara, czy coś z tego będzie. Jest to poniekąd surrealistyczny spektakl, który trochę traktuje na temat prawdy, na temat poszukiwania tej prawdy na różne sposoby. Jest to też przy okazji spektakl taki bardziej idący w stronę świadomościową, ponieważ Adrian Kolos, prowadzący właśnie krakowski zespół Alter Ego, w swoje spektakle wrzuca różne takie swoje przemyślenia, swoje doświadczenia, które stara się przedstawić właśnie przez tą formę teatralną jako jedyna słuszna dla niego forma. I tutaj właśnie jest pierwszy przykład tej edycji rozszerzonej, ponieważ właśnie oni pierwszy raz to grali, mieli prapremierę w lipcu poprzedniego roku. Jednak w tamtym momencie grali okrojoną wersję, a teraz grają pełną wersję z pełną obsadą i z jeszcze większą siłą. I spektakl zamknięcia jest spektakl Choiceless Akt drugi w mojej reżyserii i Ten spektakl to jest poniekąd wersja reżyserska, <laughs> wersja premium pierwszego grania tego i traktuje o wyborze i o jego konsekwencjach. Jednak czy to jest wybór nasz, czy wybór kogoś, to jest poniekąd właśnie już temat tego spektaklu, ponieważ wychodzę z założenia, że na wielu z nas ciąży brzemię konsekwencji nie swoich wyborów, czy osób, których nie znamy, czy naszych przełożonych, czy nawet naszych rodzin. I to my często musimy ponosić konsekwencje wyborów, które ktoś podjął bez naszej wiedzy, bez naszego wpływu. Starałem się, żeby podczas Alteriady była przestrzeń na to, żeby przeżyć poniekąd wszystkie emocje oraz żeby była przestrzeń na to, żeby o tych wszystkich emocjach porozmawiać. Jednego dnia, kiedy jest spektakl baśnie, cała grupa ma czas wieczorem, żeby móc sobie podyskutować na ten temat, usłyszeć od widzów, co oni sądzą. Druga grupa ma pół dnia od rana do przerwy obiadowej, żeby na spokojnie sobie porozmawiać o tych wszystkich rzeczach, które wytworzyły się w widzach po ich spektaklu. No i na koniec nasz spektakl ma poniekąd, wierzę, że może być taką bodźcową odwilżą w porównaniu z resztą, ale wiadomo, co widz odbierze, to tak naprawdę jego sprawa. Wychodzę z takiego założenia, że jeżeli widz jakkolwiek poczuje się inaczej w momencie końca spektaklu, to mój efekt został już zrealizowany, więc nieważne czy po baśniowym, czy po świadomościowym, czy po psychologicznym spektaklu widz będzie albo zdenerwowany, albo szczęśliwy, nieważne w którą stronę to pójdzie, to cel zrealizowany tak naprawdę i myślę, że nie ma tutaj ograniczeń dla żadnego typu emocji.